Cześć moi drodzy, witam, witam Was w kolejnym filmiku. Tym razem będzie to troszeczkę coś innego, aczkolwiek też w tematyce krewetkowej. Ostatnio wrzuciłem na, na Facebooka, na grupy krewetkowe gierkę, żeby pokazać, jaka jest gierka robiona przez, przez Japońców. No i ta gra zrobiła, zrobiła, okazała się wielkim hitem na grupach krewetkowych. Gra ta pojawiła się zaraz na pozostałych grupach krewetkowych, zagranicznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także gra robi furorę. No i chciałbym Wam ją pokazać w szybkim skrócie. Jest ona na, na iOS-a i oczywiście na, na Androida. Żeby ją ściągnąć z Google Play, to albo klikacie w ten link, który Wam teraz podaję, tutaj, albo wpisujecie w przeglądarkę, w sensie wpisujecie w Google Play tą oto nazwę, czyli nazwę, na, nazwę jakby twórcy tej gry, no bo z krzyżykami, z tymi jakimiś dziwnymi literkami będzie kiepsko, nie? A nie znajdziecie jej pod nazwą po prostu Shrimp Paradise. Także to jest tak, jak już ściągniemy tą gierkę, ona się nam zainstaluje. Pokażę Wam, jak sama gra wygląda. I co ważne, w tym miejscu, tutaj widzicie, jest flaga teraz angielska yy, Wielkiej Brytanii. Standardowo tutaj jest flaga japońska. I macie wszystko z krzyżykami, z tymi takimi ich, ich, e, e, ich literkami. Dlatego klikacie tutaj, zmieniacie język na albo amerykański, albo na angielski. I lecimy z koksem. E, tutaj no, nic się nie pojawia na tej stronie, klikamy w ten napis i mamy swoje, swoje krewetkowe królestwo. Można powiększać. Tutaj widzicie, urodziły mi się młode krewetki. Zaraz wam pokażę. Tutaj urodziły się młode krewetki, chodzą takie malusie. Co jeszcze? Gra wydaje się być fajną taką odskocznią od naszego krewetkowego, krewetkowego hobby. Można ją sobie grać gdzieś tak, że tak powiem, mobilnie, jak jesteśmy gdzieś w drodze, na wakacjach i chcemy coś tam sobie poklikać i mieć styczność z krewetkami.
Graficznie może to nie jest jakaś petarda, ale ogólnie fajnie, fajnie się zapowiada, bo mamy sklepik, mamy możliwość wymiany, możemy sprzedać po prostu część krewetek za jakieś tam pieniądze, tak jakby nie online, tylko po prostu sprzedajemy w grze, ale możemy też krewetkę jakąś wysłać naszemu znajomemu, jeśli znamy tylko jego e, login jakby tutaj e, z Google'a, nie? I tak na prędce wchodzimy sobie w to, co mamy. Mamy tutaj różne pokarmy, jak widzicie. Mamy szpinak, mamy możliwość podmiany wody, ma, mamy możliwość jakby troszkę pobudzić tutaj mech, mamy bakterie, mamy inne, inne pierdółki. I to jest to, co ja mam zakupione, zakupione u siebie jakby w swoim jakby koszyku. I na przykład damy krewetką, damy krewetką pokarm, nie? Wybieramy jakiś tam pokarm, mam akurat jedną sztukę i ten pokarm sobie leci. Tutaj zamkniemy okienko i teraz zobaczcie, krewetki zaczynają sobie ten pokarm jeść. Tutaj są takie serduszka. Jeśli sprawimy tak, żeby te serduszka się jakby całe zaświeciły na czerwono, wtedy dochodzi do, do godów, krewetki są zadowolone, dochodzi do zapłodnienia, samica zaczyna nosić jajka, no i tam później pojawiają się młode krewetki, które rosną i tak dalej. Krewetki tutaj są różne, pod crystal red, crystal Black, ale jak widzicie mamy i tigery, e, są e, jeszcze inne krewetki. Całą tą aranżację jakby akwarium swojego, e, aranżację robicie także sami. Tutaj dostajecie gołe akwarium, sami sobie robicie różne rzeczy, macie do wyboru kamienie, różne mchy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj możecie sobie sprzedać swoje krewetki, jakie macie. Możecie sprzedać, możecie wysłać znajomemu. Co tu jeszcze z takich ciekawych rzeczy? Tutaj mamy taki poradnik, w sensie taką jakby encyklopedię tego, co już mamy, co odkryliśmy, nie? Czyli tu widzicie, mamy krystale w różnych gradacjach. E, mamy tutaj jakieś tigery się pojawiają. E, mamy, co tu jeszcze mamy? Widzicie, tu się pojawiły jakieś, jakieś inne krewetki. Tu jeszcze jest coś do, do odsłonięcia. Także ogólnie gra jest mega prosta, mega prosta. Ale co jest fajne, że Wychodzą co jakiś czas fajne, fajne krewetki i można się po prostu w jakiś tam sposób pobawić. No to nie jest, że tak powiem, jakaś petarda. Nie jest to e, także gra e, pewnie na dłuższą metę, no ale e, jest taka gra, jest e, taka aplikacja na telefon, na smartfony. Dlatego chciałem wam to pokazać, że coś takiego istnieje i można sobie od czasu do czasu pograć. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć, cześć, ściągajcie grę, wypróbujcie. To nic nie kosztuje, a może a nuż komuś wpadnie, wpadnie w oko i dłużej z nią zostanie. Ja troszkę pograłem i gra jest taka, no, jak gdzieś jesteśmy w podróży albo gdzieś na wakacjach, leżymy na plaży i chcemy coś tam sobie poklikać, to możemy sobie poklikać właśnie w taką aplikację z krewetkami. Także pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć, cześć.